Miało mnie tu nie być. Miałam nie dotrzeć na pola lednickie. Wiele okoliczności było przeciwko i do ostatniej chwili nie wiedziałam, czy będę. Musiałam zaufać, że jeśli mam dotrzeć, to Bóg znajdzie sposób, żeby mnie doprowadzić na pola.
Duchu Święty, naucz ufać Ci bez granic. Pozwól kroczyć mi po wodzie, tam gdzie Twój głos mnie wzywa. Chcę pójść dalej, niż prowadzą ludzkie drogi, w obecności mego Zbawcy niczego się nie lękam. Duchu Święty, naucz ufać Ci bez granic. Pozwól kroczyć mi po wodzie, tam gdzie Twój głos mnie wzywa. Chcę pójść dalej, niż prowadzą ludzkie drogi, w obecności mego Zbawcy niczego się nie lękam.
Także tak, wysiadłyśmy w Lednogórze i czeka nas właśnie 2 godziny spacerku.
Może zdążymy, może nie. Dostałam właśnie SMS od mamy jednej, że dziecko się wkręciło w gromadę i do zobaczenia. Dziękujemy za to ostatnie pół roku. Drodzy Państwo, a więc uwaga. Po lewej stronie, proszę zbliżenie na lewą stronę, krajobraz miejski. Piękna zabudowa, białe ściany, żółte oraz czerwone dachówki. A po prawej stronie krajobraz wiejski. Proszę bardzo, dom charakterystyczny dla tego krajobrazu, dla tej natury. Tutaj proszę bardzo, budka autobusowa, przystanek piękny, blaszany, w którym można się zagotować na śmierć, można zrobić kurczaka śmiało. Oraz pola, pola, proszę bardzo, proszę zbliżenie. Widać te krówki, widać, brązowiutkie, biało, proszę, mileczka, mileczka. Proszę bardzo, jedna krówka brązowa, druga bardziej brązowa, trzecia nie widzę. Krajobraz wiejski, krajobraz miejski. Dziękuję bardzo.
A few moments later.
Drodzy Państwo, przeszłyśmy już pół godziny drogi i jesteśmy bogatsi o dwa napoje, dwa lody, w tym jeden w moim żołądku, dużo uśmiechów i jedno zatrąbienie. Dziękuję.
Later.
Kilka kilometrów dalej potwierdzamy, że legenda o tym, że się przechodzi całą trasę na Lednicę bez złapania stopa, to jest tylko legenda.
Dotarłyśmy, napotykając na ogrom życzliwości ze strony obcych nam ludzi.
Mogłyśmy zobaczyć, jak buduje się podobóz ZHR-u, wziąć udział w warsztatach formacyjnych, uczestniczyć we mszy dla służby harcerskiej, zasiąść przy wspólnym ognisku. Słowem, przygotować się do tego, co czekało nas następnego dnia.
Siedzą harcerki przy płomieniach, ciepły blask ognia skupia je. Wszystko co złe to szuka cienia, do światła dobro garnie się. Warunki tylko warunkami, od dawna wszak słyszymy to, a my jesteśmy harcerkami i zwyciężymy wszelkie zło.
Przywitaliśmy dzień apelem, śniadaniem i odprawą służb. Była okazja spotkać dawno niewidzianych znajomych, wymienić uśmiechy. W końcu na pola wróciliśmy nie po roku, a po 3 latach. Przed wyjściem jeszcze szybki krem z filtrem i jesteśmy gotowi.
Woła nas na krańce świata, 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 na krańce świata.
Jak wrażenia?
Poznania lub z okolic.
Bardzo dobrze.
W październiku. W październiku zazwyczaj ruszamy z rekrutacją, wtedy można do nas przyjść na takie spotkanie zapoznawcze i wtedy wszystko się dowiaduje.
Stoję sobie tutaj i trzymam tasiemkę, aczkolwiek jest to bardzo ważne zadanie wbrew pozorom, bo umożliwia na przykład przejazd karetki i przede wszystkim w dobrej atmosferze, z dobrymi ludźmi w obecności wielu wspaniałych osób.
Jest ciepło, wyjątkowo nie ma patelni w tym roku. Atmosfera dobrze, na razie wszystko się rozkręca. Czekam na więcej tańców, czekam na więcej ludzi. Zapraszam wszystkich do wpisywania się na rybę naszej drużyny. Oczywiście Rybostop wersja 3, zapraszam serdecznie. Zdjęcia oczywiście znajdziecie u naszych ludzi z medialnej, więc serdecznie zapraszam do ich obczajenia po Lednicy.
Agnieszko, patrzysz dzisiaj na pola i przypominasz sobie, co działo się tu 2 lata temu, jak patrzyliśmy przez
Ruszamy w drogę, wzywają nas krańce świata. Idziemy tam, gdzie zwątpienie, gdzie mieszka zło. Siejemy prawdę tę, której nauczył nas Tata. Walczymy dobrem, a miłość to nasza broń.
Lednica to bardzo dużo energii i radości, ale też bardzo dużo wzruszeń. Miałam okazję odbyć wiele budujących rozmów i wyjść na swoje krańce świata. Jestem wdzięczna za ludzi, którzy mi towarzyszyli, ale też za tych, którym ja mogłam towarzyszyć. Nie zabrakło tego dnia śmiechu, ale nie zabrakło też łez. Dobrze było wrócić, poczuć, że jest się we właściwym miejscu, zamyślić się przy orłach i wzruszyć podczas hymnu i procesji.
Pańska jest ziemia i co jest na ziemi, jej długi okrąg z mieszkańcami swemi. On ją na morzach utrzymuje stale i miękkie wody chciał dać za grunt skale.
Któż na Twą górę może wstąpić, Panie, albo na miejscu poświęconym stanie? Ten, który krzywdą rąk swych nie poszpeci, ten, co ma serce czyste boskich dzieci.
Po procesji potrzebowałam nieco uspokoić emocje. To wtedy najmocniej poczułam się częścią tego miejsca, ale też ta dawka emocji bardzo mnie przeciążyła. Zniknęłam na chwilę z pól, łapałam migawki w podobozie ZHR-u i kolejne rozmowy, tym razem u brzegu jeziora. Znalazłam też chwilę, by zostawić na tablicy pamiątkowej ślad zarówno swój, jak i kręgu harcerstwa starszego, w którym działam. Potrzebowałam tego odpoczynku. Jako autystka łatwo się przeciążam, szczególnie emocjonalnie, a szczególnie podczas tak intensywnych dni. Dzięki temu mogłam przygotować swoją głowę na nadchodzącą mszę, w tym na homilię, której fragmenty bardzo mnie dotknęły.
Na krańce świata. To może oznaczać, że potrzebujesz podejść do kogoś i powiedzieć: przepraszam. To może oznacza, że musisz podejść do kogoś, powiedzieć: pomyliłem się, zraniłem cię, nie tak chciałem. Daj mi jeszcze jedną szansę. Spróbujmy. Jak mamy iść na krańce świata? Jak sami znaleźliśmy się na krańcach świata? I nie chodzi o to, żebyśmy teraz myśleli o innych, tylko myślmy o sobie. Gdzie dziś jestem? Czy jestem z Bogiem w Jego domu?
Czy jestem gdzieś daleko? Poszedłem nie wiadomo gdzie, najdalej jak się da. Odszedłem od Pana na krańce świata i umarłem.
Wiecie, nie tak planowałam zakończyć Lednicę. Bardzo chciałam wziąć udział w procesji światła. Chciałam zabrać was na drogę trzeciego tysiąclecia i przejść przez bramę Rybę. Stało się inaczej. Nie dotrwałam nawet do końca mszy. Po części przez bardzo niskie ciśnienie zapowiadające nadchodzącą na pola burzę, częściowo z nadmiaru bodźców, z emocji. Kiedy lednicka służba przechodziła przez rybę, ja odzyskiwałam siły w namiocie medycznym. Myślę, że to było po coś. Po to, bym nauczyła się mierzyć siły na zamiary. Miesiąc później ta wiedza okazała się być bardzo przydatna. Jestem wdzięczna za to, że mogłam ją nabyć w warunkach bezpiecznych. Jestem wdzięczna Tosi za to, że zadbała o to, bym była bezpieczna i zaopiekowana. Weronice, która została ze mną, choć wiem, że chciała wziąć udział w procesji. Jestem wdzięczna każdemu, kto tego dnia stanął na mojej drodze. Za wszystkie rozmowy, za ogrom dobra z waszej strony. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia za rok na polach.